Którzy mają tak 13-14 lat, to chłopaki byście byli normalnie zaciągani do boju. Byście przechodzili swoje pierwsze szlify. Wojownicy, ustawcie się w kręgu. Ustawcie się w pary. Dobierzcie się w pary. Ja, ring. Geltring, ja. Wojownicy dobrali się w pary i czekają teraz honorowe starcia. Jeżeli jakaś para wygrywa, to ewentualny przegrany jeden z kolegów wstaje, tak żeby zawsze walczyły dwójki. Już masz parę. Wojownicy będą walczyli honorowo, także dobiorą się takie sympatyczne zestawy i dla przyjemności z uśmiechem na ustach będą walczyli. Wojownicy, na znak gotowości podnieście broń do góry. Honor! Tak, trzeba przyznać, że potężnemu i bogatemu Skandynawowi zasmakował nasz narodowy trunek.
Grają. Grają, grają.
Sądząc po tym, jak często się go domaga, musi być bardzo spragniony.
Nie mają dużych
Doskonale, mamy tu zwycięzców, jedna para wygrała. Dobierają się z następnymi. Jeden został przeciwko dwóm, ale radzi sobie całkiem przyzwoicie. Zobaczymy, może przeżyje. To w końcu Bogusz, nasz wojownik glamour. Najprzyjemniejszy, najprzystojniejszy i najtwardszy ze wszystkich. Wojownicy honorowo decydują się, w jakie punkty będą się trafiać. Ponieważ walczymy sportowo, staramy się nigdy nie uderzać w twarz na przykład, ale inne punkty trafienia są negocjowalne.
A nie.
Zwykle nie uderza się w łydki, ale jeżeli ktoś ma bardzo pancerne piszczele, to może się na to zgodzić. No cóż, wojownicy próbują przekonać kolegę, żeby dołączył i walczył jako trójka.
Boję się, co to będzie.
Miał być honor, a jak to na Pomorzu bywa, wyszło oszustwo. Prawdopodobnie kiedyś pokłócili się o brukiew. Albo śledzia.
A sam ten wciąż leży jak martwy.
Zostało dwóch wojowników najsprawniejszych.
Jest!
Walczą oni mieczami, które, jak mówiłem, były zarezerwowane dla wojowników bogatych. Albo dla drużyny książęcej. To jest bardzo ciekawa sprawa, ponieważ, tak jak wspominałem, książę opłacał swoich wojów, zapewniając im wszystko, czego potrzebowali.
Ja liczę na tego nie jest. Nie no. Ja liczę tego nie jest.
Wyposażenie, wid, posterunek, konie, wszystko, czego sobie zażyczyli dla rozrywki. Dlatego sytuacja państwa polskiego po śmierci Bolesława Chrobrego była bardzo trudna. Zdobył on olbrzymie tereny, ale tak rozjuszył sąsiadów, że postanowili się po jego śmierci setnie odpłacić. A musiał ich najeżdżać, musiał się z nimi bawić, ponieważ potrzebował zatrudnienia.
A ten nie sobie leży sobie.
Wojownicy, rozstrzygnijcie to wreszcie, chodźcie na środek. Zróbcie to jak mężczyźni. Chodźcie na środek. Szanowni Państwo, proszę o doping dla tych dwóch. Wielkie brawa dla Maciusia i dla Reda. Panowie, to jest sprawa honorowa.
I tak, sobie.
Jeden i drugi są niezwykle sprawni. Chyba nie są w stanie tego rozwiązać na miecze. O, chyba będzie mordobicie. Przed Państwem Red. 110 kilo wagi, zabójczy prawy sierpowy oraz Maciuś, który posiada nożyczki, tak samo jak Red, dlatego jeszcze nie zwyciężył. O, niesamowite, jaka ta walka jest wyrównana. Ani miecze, ani artykuły biurowe nie są w stanie rozstrzygnąć, który jest lepszy.
Mam nadzieję, że
Maciuś pokonał Reda, dokonując ostatecznie duszenia. Wojownicy, powstańcie, brawa dla zwycięzców. Teraz Maciuś nie może wyjść spod Reda, to jest pewien problem. Wojownicy, Powstańcie!
Właśnie pamiątki teraz?
No dobrze, dajmy im chwilę, żeby doszli do siebie.
Takie to pojedynki z elementami humorystycznymi, również satyrycznymi.
Mamy tu jakiegoś jednego bumeranta. Wstawaj, wstawaj!
Satyrycznymi. Widzimy tu.
Wojownicy, ustawcie się w kręgu. Tym razem pokażemy coś zupełnie innego. Będzie to krąg zdrady, gdzie nie obowiązują żadne cywilizowane zasady. Gdzie wojownicy stracą nieco honoru i godności człowieka. Ponieważ w tym kręgu można dobierać się w pary, trójki, zdradzać między sobą, atakować zza pleców. Ba, można w dobranej parze zdradzić się w tym samym momencie. No, z tym, kto wygra ten krąg, na pewno nikt nie napije się dziś wieczorem piwa. Wojownicy, podnieście broń do góry na znak gotowości. Zdrada! Tylko szybko i żwawo, bo nie mamy na to całego dnia.
Gdzie?
Takie ćwiczenie wyrabia w bardzo cenną zdolność, absolutną, można by powiedzieć, taką troszeczkę fizyczną mutację oczu dookoła głowy.
Ten na niego narzekał.
Wygląda to pewnie bardzo dziwnie, ale przydaje się na polu bitwy. Szybkość, orientacja w przestrzeni. Kluczowe, no i oczywiście brak honoru to kluczowe elementy tej gry. No, zostało ich już niewielu. Tu i tam czai się jeszcze jakiś cywilek.
Tylko trzy zostali. Nie cztery? Nie pięć! A tamten mu się przebiegł i ucieka.
I wszyscy na jednego. Ale się powiało.
Jest mały wiatr i chmura.
No, szczerze powiedziawszy, zalecam wszystkim Państwu wejść do schodach na dorosłych może jakiś grzaniec. Trzeba się w końcu równo No, wojownicy, żwawo, żwawo! Zostało was. A nie, jest was trzech.
O nie, oni zaraz...
Czterech! Ale wy się potraficie w tej trawie niskiej schować.
Chyba was wyślę na jakieś szkolenie, żebyście komandosom pokazali, jak to się robi. Dalej! Walka, walka! Starczy tego stania. Słuchajcie, Ukraińcy. Tutaj wam No, stańcie sobie w takim kręgu. No, chodźcie, chodźcie, nie bójcie się siebie samych. Dobra, i teraz walka. Chodźcie do mnie, idźcie krążek. To nie walczymy jegary. I zostało dwóch największych cwaniaków. To prawie bracia z jednej drużyny. Można powiedzieć, że się kochają. Postanowili tradycyjną pojedynek. Ale dobrze, łowca białokonowych wreszcie zwycięży. I tak się kończy próba wymuszenia bezczelność. Pracują po 12 godzin dziennie sobie ryżu i chcieliby więcej. Super. Wojownicy, powstańcie! Szanowni Państwo, wojownicy zrobią zaraz jeszcze jeden numer. Ustawcie się w kręgu na środku placy. No wstawać, wstawać. Wstawaj, Diku.
Neto.
Wstań, wstań, królu, numerze.
Wojownicy ustawiają się w kręgu. Szanowni Państwo, proszę bardzo oklaskać Reda, który stracił dzisiaj swój ukochany miecz. A także wszystkich wojowników, którzy teraz zaprezentują swój ostatni numer. Ćwiczyli go długo, bo to trudne. Przyszło z zachodu, z cesarstwa, z dworu, gdzie zaczęły obowiązywać cywilizowane zasady kultury. Dlatego, wojownicy, proszę Was o piękny ukłon. A teraz odbierzcie swój żołd! Dziękujemy bardzo za Państwa udział. Proszę jeszcze o jedno oklaski dla wojowników, którzy dali z siebie dzisiaj wszystko. Wojownicy, możecie wracać na kwaterę, ochłonąć, napić się piwa.
Aplauz. Brawa dla wojowników.
Dziękuję serdecznie i do zobaczenia.
W Biskupinie. Tak, takie atrakcje są w Biskupinie na pikniku archeologicznym.
Szanowni Państwo, zapraszamy teraz serdecznie na scenę, gdzie odbędzie się pokaz mody z lat 30. Są to nie